Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w taki trochę szarawy, deszczowy dzień, ale to nie szkodzi, wcale go to nie przekreśla i tak będzie miło, taką mam nadzieję i takie mam nastawienie prawie codziennie. Staram się takie mieć, jak wstanę. Nie zawsze mi wychodzi, ale staram się. Co będzie się dzisiaj działo? Zobaczymy, mam jeden plan i cały czas się zastanawiam nad jego realizacją, więc zobaczymy, a póki co jest godzina 6:52, więc ja idę się ubierać i Hanię wieźć do przedszkola. Hania wróciła do przedszkola, niektórzy z Was się dziwią, jak to, przecież jest dopiero sierpień, a no tak to w naszym przedszkolu 3-tygodniowa przerwa. Myślę, że dużo zależy właśnie od placówki. Niektóre zamykane są na całe wakacje, niektóre na 2 tygodnie. Chyba nie słyszałam, żeby nie było zamykane żadne, w sensie, żeby było otwarte przez całe wakacje. Natomiast u nas to są 3 tygodnie i 3 tygodnie już minęły. Także dzisiaj Hania znowu idzie, ale jest póki co bardzo szczęśliwa, bo się tęskniła za wszystkimi. Także mam nadzieję, że wstanie bez problemu, zbierze się. Także jadę zrobić to i zobaczymy, co będzie dalej. Okej, Hania odwieziona i zadowolona. Co prawda dzisiaj był ze wstawaniem większy problem niż na przykład wczoraj. Natomiast oświadczyła mi w aucie, że jutro to nasz nie idzie. <laughs> Jakby wiedziałam, że tak będzie. 3 dni i już koniec, starczy. Tak, ale przecież ja jutro nie idę. Ja mówię, o nie, nie, moja kochana. Tak to się nie będziemy bawić. 5 tygodni przesiedziane w domu. Trzeba jednak trochę pochodzić. Poza tym przedszkole jest super. Ja chodziłam i lubiłam. Na początku trochę płakałam, chyba ten pierwszy rok, ale potem było fajnie. Czekajcie, bo chyba za jasno mam ustawione obiektyw. Tak, strasznie jasno było. Nie lubię, jak jest właśnie tak prześwietlone, jak ktoś nakłada filtr na twarze, to na twarzy. Na twarz, to jest w ogóle dla mnie niezrozumiałe totalnie. Bez sensu. Ale nie o tym chciałam. Jak słyszycie taki szum dziwny, to otwarte mam okno, a pada deszcz. Ale jest tak przyjemnie, jak to wpada do środka, że nie będę sobie tego odbierać, tej przyjemności. W każdym razie, jaki plan na dziś? Tak sobie pomyślałam i chyba to zrealizuję. No i jest jakiś... Czekajcie, od początku. Od początku się maluję. O, bo wymyśliłam sobie, że Hania poszła do przedszkola, mam taki troszeczkę luźniejszy tydzień, jeszcze są wakacje i w ogóle. I chciałabym pójść do kina, żeby sobie zrobić przyjemność i żeby sobie sama ze sobą zrobić taką randkę, że sama idę do kina. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek w życiu byłam sama w kinie i uznałam, że to jest świetny plan, żeby odwieźć Hanię i właśnie pójść do kina. Na Barbie oczywiście. Ja wiem, że już jest dużo, że już jest za głośno, że już niektórzy mają pokokardy i tak dalej. Ja ogólnie Barbie uwielbiam, to była moja ulubiona zabawka z dzieciństwa. Bawiłam się tym godzinami z koleżankami, miałam tych Barbie. Generalnie no to jest dla mnie ikona i symbol.
Od małego. Natomiast no, uważam, że film ze względu na scenografię, kostiumy, całą historię, ale też to, że nie jest tak banalny, jak na przykład marketing mówi, no to, że warto go zobaczyć. Równie dobrze zastanawiałam się nad Oppenheimerem, ponieważ ja kocham Cilliana Murphy, ale Oppenheimer jest strasznie długi. I myślę, że obejrzymy to sobie wspólnie w domu. A na Barbie kogo ja zabiorę? W sensie mogłabym jakieś koleżanki, ale jest wtorek 11. To średnio. Myślę, że bym kogoś chętnego znalazła na tę godzinę i ten czas. Także pomyślałam, że siebie rozpieszczę i pójdę sobie sama do kina. Doświadczyć czegoś takiego nowego. A jaki jest problem? No taki, że wiecie, że generalnie w tym czasie mogłabym coś robić innego. Mogłabym sprzątać, ogarniać to, tamto, siamto, nie? Obowiązki domowe. Ale czasem trzeba powiedzieć, basta, dość, jakie obowiązki domowe, idź sobie do tego kina, przecież nic się nie stanie, świat się nie zawali, jak tej zmywarki nie rozpakujesz albo rozpakujesz ją po południu. W sensie wiecie, zawsze albo bardzo często, albo za często stawiamy obowiązek nad przyjemność. I właśnie to taki mój wyrzut sumienia, nie? Że ja powinnam zrobić coś innego w tym czasie, a nie iść sobie posiedzieć w kinie. I właśnie dlatego pójdę. Bo jeszcze rano się zastanawiałam, czy iść, czy nie iść. No bo przecież znajdę do roboty, coś znajdę na jakieś pranie, coś znajdę. Natomiast, bo takich pracowych rzeczy mam dzisiaj mało, o to chodzi. No natomiast właśnie chyba chodzi o to, żeby powiedzieć sobie, że czasem trzeba się rozpieścić i właśnie taką przyjemność sobie sprawić. Za 30 zł przyjemność, 2 godziny. Myślę, że to będzie wizualnie fajna uczta. Także idę. Na 11 jest seans w Koronie, to jest najbliższe ode mnie kino, także wybieram się po prostu do najbliższego punktu na seansik. I myślę, że będę zadowolona, że teraz jeszcze mam takie dalej, a może jednak zostałabym w tym domu i porobiła coś innego, to jak już stamtąd wyjdę, to będę bardzo zadowolona i będę to chciała jeszcze powtórzyć. A w kinie nie byłam od grudnia, byliśmy razem wszyscy z moimi braćmi, z moim tatą na Awatarze. No ale w grudniu to było dawno, <laughs> mamy sierpień. Plus wcześniej, jak był Awatar, przed Awatarem to nie byłam, o ludzie, odkąd Hania się chyba urodziła, wiecie? No bo zawsze właśnie to jest tak, że jest do zrobienia coś innego, a jeszcze jeżeli jesteście rodzicami z małym dzieckiem i na przykład nie macie wokół siebie rodzeństwa, kuzynostwa, dziadków i tak dalej, i nie macie opiekunki, no to nie ma często co z tym dzieckiem zrobić, w sensie chcemy iść do kina i co? Co mam zrobić z Hanią, nie? Dziś jest w przedszkolu, więc super, że pani się nią zajmują i ja mogę ten czas sobie poświęcić. Natomiast no wcześniej takiej możliwości nie było. W sensie myślę, że każdy rodzic właśnie w takiej sytuacji jak my, który nie ma gdzieś obok pomocy takiej natychmiast, Doskonale mnie rozumie. Także docencie wszystkie babcie, dziadków, które macie obok i do których możecie dzieciaki podrzucić, bo my tej możliwości nie mamy. Moi rodzice mieszkają 70 km stąd, od nas i są też dalej czynni zawodowo, więc wiecie, mają swoje obowiązki. Na pewno Hania pojedzie, tak mi się wydaje, do dziadków tam na 4-5 dni na wakacje jeszcze pod koniec, ale tak o, na już, żeby sobie wyskoczyć do kina. Tutaj opieki nie mamy. Nie, żeby to był dla mnie jakiś nie wiadomo jaki problem, nie żebym narzekała, ale właśnie próbuję znowu siebie usprawiedliwić. O, a może właśnie nie powinnam się usprawiedliwiać, tylko iść do tego kina i się cieszyć seansem.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
Generalnie to mam bardzo dużo rzeczy, kosmetyków do przetestowania, ale odłożyłam sobie je do osobnego filmu, który chyba planuję nagrywać jutro. Także na pewno na dniach, w przyszłym tygodniu, nie wiem, nie znam tej rozpiski w głowie. Nie mogę przechowywać tyle rzeczy w głowie aż, dlatego dużo rzeczy zapisuję. Będzie taki film właśnie z testem na żywo, będą też rzeczy z kolekcji Ewy, ale też nowości z Glam Shopu, no fajnie będzie. Natomiast no właśnie, dużo jest w tamtej szufladzie do filmu, a w takiej szufladzie <laughs> nie do filmu znalazłam blask w płynie. I to brzmi naprawdę obiecująco. Cień do oczu właśnie z Glam Shopu, coś takiego płynnego, że lekka baza brązowa i jakieś takie złotko. No i właśnie mam tu taki lekki z zielonym, z fioletowym, może powinnam właśnie taki fioletowy barbiowy sobie nałożyć. Powinnam, powinnam, nie powinnam. Nie mam ochoty się też jakoś dzisiaj na ten seans stroić w Barbie style, ale jestem za stara na to, co się powinno, a co się nie powinno, ale o, to będzie ładne. Myślałam, że będzie bardziej fioletowe, a jest takie niebieskie, ale wygląda pięknie. Oho. Tak to sobie nałożę i tutaj chyba w tej środkowej partii części doklepię palcem. Wtedy to tak Naturalnie chyba wygląda, nie ma takiego załamania mocnego. Piękne, bo daje taki lekki, błyszczący efekt, tak sparklinguje, <laughs> jak to powiedzieć, błyszczy, no po prostu. A nie jest takie ciężkie i mocne jak cień, bo to jest taki lżejszy właśnie efekt. No i też zobaczcie, nic się nie usypuje, nie ma z tym problemu, także bardzo fajnie. Chętnie przetestuję też kolejne kolorki. Bardzo ładne. A ten kolor to jest, słuchajcie, pyłek w płynie, a to jest pyłek w płynie w ogóle. Nie wiem, jaki kolor. Pyłek w płynie, może to jest kolor. Tak, to jest kolor. I'm sorry. Okazja jest taka, że postanowiłam nałożyć bardzo dawno niewidziany na moich ustach kolor, a bardzo wiele z Was mnie z nim kojarzy. Bardzo wiele z Was pamięta też tego vloga, gdzie dostałam od Ewy właśnie pomadkę Candy Yum Yum z Maka. No i stwierdziłam, jak dzisiaj idę na te Barbie, nie mam zamiaru się jakoś nie wiadomo jak stroić, bo to jest po prostu zwykły wypad do kina we wtorkowy poranek, ale zrobię sobie tę przyjemność. No i jakiś właśnie taki bardziej barbiowy akcent, a też idealnie pasuje do moich paznokci, także nałożyłam, trochę się bałam, ale twarz mi się aż rozpromieniła. Cudowny jest to kolor. Dobra, mam jeszcze kilka obowiązków domowych, tak na szybciutko, co zdążę, to zdążę, ale jest 9:00, a seans jest o 11:00, no to spoko. Jeszcze jakieś śniadanie, to Wam pokażę, co ostatnio jadam. No i tyle. Także zabieram się na razie za kulisami za jakieś ogarnianko szybko.
Słuchajcie, wygląda na to w tej chwili, <laughs> że będę miała prywatny seans. Aż ciężko się zdecydować, które miejsce wybrać. Nie wiem, gdzieś tu chyba, nie? Szaleństwo.
Jestem już różowo-barbiowa, a jak musiały być akcenty? A to już chyba mówiłam, bo tak nagrywam dzisiaj też troszkę Instastory i nie wiem, co było tu, a co było tu. W każdym razie idę, mam jeszcze 8 minut, także do toalety, jeszcze pewnie będą reklamy, także na spokojnie. No to po będzie po, <laughs> ale generalnie mam zamiar odebrać Hanię w drodze powrotnej, więc myślę, że wejdę na jakieś zakupy spożywcze. Wczoraj sobie obczaiłam gazetkę Biedry.
I popatrzyłam, poscreenowałam, jakie są promocje. Może na reklamach obejrzę, słuchajcie, gazetkę z Lidla i też zobaczę, co tam się dzieje. Mogłabym tu iść do galerii handlowej, ale twierdzę, że nic nie potrzebuję. A jak wejdę, to będę potrzebować. Wiecie, jak to jest. Jak zobaczysz, rodzi to potrzebę. To są właśnie te generatory potrzeb. Więc lepiej po prostu nie wchodzić. Wtedy się na pewno nie kupi. Natomiast no, spożywka to zawsze. Widziałam, że w Biedronce były też jakieś fajne promocje na antyperspiranty, na pastę do zębów. Także warto właśnie na promce takie rzeczy ewentualnie kupić. Także zobaczymy. Generalnie nie chce mi się wracać do domu, żeby później wrócić po Hanię, bo mam po nią idealnie po drodze. Także muszę sobie coś wymyślić, a chcę, żeby też zjadła obiadek jeszcze. O! Także żeby tak do drugiej, przed drugą ją odebrać, a wyjdę z kina o pierwszej. O to mi chodzi. Będę musiała sobie jakoś zorganizować godzinę, ale w sumie wiecie, godzina to jest takie coś. Dobra, idę. Mam nadzieję, że film mi się będzie podobał, ale nawet jak mi się nie będzie podobał, w co wątpię, to się cieszę, że wyszłam, że się zdecydowałam i że postawiłam siebie, a nie na przykład rozpakowanie zmywarki na pierwszym miejscu. Lecę. I już po seansie idę do auta usiąść na spokojnie i opowiedzieć wam, jak wrażenia. Trochę się nawet spłakałam, wiecie? Ale u mnie to w sumie nie jest nic dziwnego, że się spłakałam. Po pierwsze, od początku, tak idąc chronologicznie, film jest przepiękny, rewelacyjnie zrobiony. Kostiumy, scenografia, wewnętrzne dziecko po prostu się tak cieszy do tych wszystkich domków, gadżetów, ubranek. No to jest absolutnie cudowne i jeżeli właśnie gdzieś tam w przyszłości lubiliście Barbie, bawiliście się Barbie, ja miałam marzenie, żeby mieć domek Barbie, nigdy to marzenie się nie spełniło, miałam jakieś tam poszczególne mebelki, sama tworzyłam, kreowałam tę rzeczywistość. Natomiast no moje wewnętrzne dziecko było absolutnie przeszczęśliwe, widząc to, co się dzieje na ekranie. Margot Robbie moim zdaniem genialna w roli Barbie. No właśnie taka Barbie. Idealne ruchy, zachowania, wszystko w punkt. Ale przede wszystkim moim zdaniem nie jest to film o tych pięknych obrazkach Barbie, chociaż one są właśnie bardzo przyjemne w percepcji, ale przede wszystkim jest to film o tożsamości, o odszukiwaniu własnego ja, o tym, kim jesteśmy, o budowaniu tak naprawdę własnej tożsamości, nie tyle o odszukiwaniu, ale o jej budowaniu, że możesz być kim chcesz, możesz robić co chcesz, wszystko należy do ciebie i to w tobie jest ta decyzyjność i oczywiście ten wątek mi się bardzo podobał. Moim zdaniem jest to też film o równości, dużo osób mówi, że to o patriarchacie. Ja bym tam nie upatrywała aż tak bardzo patriarchatu, jak właśnie równość, co też mi się oczywiście bardzo podoba, no bo i potrzeba tego Kena, i potrzeba tej Barbie, no ale też o trudach bycia kobietą i myślę, że każdą kobietę ten fragment Tym, że nigdy nie będziemy wystarczające i zawsze będziemy miały pod górkę i zawsze trzeba tak, albo tak, albo tak, albo tak. I to jest ta nierozerwalność, ten konflikt, ten oksymoron, ta sprzeczność. Generalnie no fajne przesłanie z tego filmu płynie, tak jak wszyscy mówili. Bardzo mi się podobało, jestem zadowolona, że poszłam. Nie wiem, czy bardziej mi się podobał film, czy to, że po prostu na niego <laughs> poszłam i sobie zrobiłam coś innego niż robię na co dzień. Tak jakby chyba nigdy w życiu nie byłam sama w kinie. Ale no też nie jest to 10 na 10, nie? Nie jest to arcydzieło, jakby w sensie widziałam w życiu lepsze filmy. Momentami gdzieś to zakrawało o taki miało momenty banalne, momenty też głupkowate, wiadomo, w tej całej scenografii i w tym plastiku te głupkowate momenty trochę bledły, nikły, natomiast no były takie dziwne sceny. No nie jest to 10 na 10, ale myślę, że warto pójść, zobaczyć. Na pewno warto obejrzeć. Jak już nie do kina, to gdzieś tam sobie zobaczymy. 7,5 na 10, 8? No nie, 8 raczej, bo mi się bardzo podobało, ale też tak jak mówię, Barbie kocham, więc jestem aż tak obiektywna. 8 na 10, myślę, że to bardzo dobra ocena, no ale jednak nie 10 na 10. Zadowolona jestem. Chciałam jeszcze wejść po coś do jedzenia, ale tu nic nie ma takiego fajnego, lżejszego. Także tak jak mówiłam, jest 20 po pierwszej, jadę zrobić zakupy do Biedry. Sobie coś tam, jakąś przekąskę kupię, bo po prostu jestem głodna po tym śniadaniu, a popcorn nie, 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 to nie wchodzi w grę. I będę odbierać Hanię. To myślę, że właśnie tak będzie druga, także idealnie. O 16 mamy odwiedziny mojego brata, ale czy on wam powie, po co przyjechał, to już jemu zostawię tę decyzję. Ja nie będę zdradzać. Zobaczymy, czy będzie chciał <laughs> powiedzieć, czy nie. Także plany na najbliższe godziny mam. Jedziemy do Biedry. Okej, zakupy <laughs> jakie udane. Coś dzisiaj mi się język plącze. Udane. Generalnie obiecałam sobie, że będę troszeczkę uważniejsza w zakupach. To znaczy <laughs> będę przeglądać gazetki na przykład. W sensie, wiecie, tej kasy idzie tyle, że myślę, że warto w te gazetki zaglądać i łapać, jak coś jest na promocjach. Tak wygląda mój paragon. Praktycznie na każdą rzecz mam nabitą promocję jakąś. Także super, bardzo się cieszę. No właśnie, wczoraj obejrzałam sobie gazetkę i mówię, pojadę na zakupy takie pod gazetkę, pod promocję. I finalnie zapłaciłam 145 zł, a widziałam tam u pani pokazało, że rabat to był 77 zł. Czyli 77 zł zaoszczędziłam. To jest, słuchajcie, naprawdę dużo. Na przykład kupiłam pastę do zębów, były 3 i jedna gratis. To już jest 9 zł do przodu, bo tyle właśnie ta pasta kosztowała. A pasty przecież mogą leżeć, a to się też szybko zużywa. Dzisiaj albo jutro zrobimy sobie kukurydzę, bo były 1 plus 1 gratis. Też kosztowała kukurydza chyba 2,50, a jedna gratis się była, czyli 4 kukurydze kupiłam. No to już mamy pomysł tam na jakąś przekąskę czy kolację, tak? A wszyscy to lubimy.
I akurat zjemy to, co było na promocji. Bo my zazwyczaj, wiecie, jaki jest problem, jemy to, na co mamy ochotę i to, co lubimy, a nie to, co jest w promocji. A czasami można, no wiecie, czasami można zjeść kukurydzę. O, z Kamisa były 3 przyprawy, jedna gratis, czyli też jestem kilka złotych do przodu. A oregano, papryka wędzona, bazylia, pieprz czarny. Jak nie mam, to fajnie, a jak mam, to na pewno się zużyję, bo po prostu tego w kuchni na bieżąco używam. Mój ulubiony antyperspirant, dobrze o tym wiecie, Rexona. Była jedna, a druga za pół ceny. No i właśnie to tak trochę trzeba w życiu robić. A były bardzo tanie borówki, więc wzięłam, to też fajna przekąska. Na przykład taka rybka na raz Lisnera. To już mam pomysł na kolację. Były dwie, też dużo taniej. Jajka wytłaczanki dwie, dużo taniej. Tak naprawdę wzięłam tylko 4 bułki chyba w normalnej cenie. I czy ja jeszcze coś wzięłam w normalnej cenie? A, i zupkę. O, makrela była na przecenie. No, będę teraz co tydzień te gazetki <laughs> oglądać. Wzięłam w normalnej cenie zupkę pieczarkową z makaronem, bo mnie tak skusiło. A dzisiaj mój partner przywozi nam z miasta obiad z tego baru mlecznego, który tak zawsze lubimy. Ja zawsze tam jak jestem, to sobie biorę jakąś zupę, ale nie zadzwonił, nie powiedział mi jakie są. Może Hania się też załapie. Było tofu na promce też dwa. Weź, to będzie drugie tańsze. A zobaczcie, tofu ma na przykład datę ważności długo. Tak, aż do września, 21 września, więc na pewno je zdążę spokojnie sobie zjeść i myślę, że tu tak trzeba rozmyślnie robić. O, wziąłem też mięso mielone, albo zrobię kotlety, albo zrobię pulpety, albo zrobię spaghetti, a było 2 plus 1 gratis, albo 1 za pół ceny, coś ten deseń. W każdym razie trochę gdzieś tak będę, przynajmniej taki mam plan, zobaczymy jak długo mi wyjdzie. No tak myśleć, bardziej myśleć, a nie po prostu iść na pałę do tego sklepu. Ale też myślę, że na podstawie gazetek, dzisiaj to sobie wczoraj zrobiłam, ale na podstawie gazetek można fajnie planować sobie menu tygodniowe. W każdym razie jeszcze kupiłam taką piątnicę, też druga była chyba za połowę ceny, ale już jestem głodna, to sobie ten koktajl odżywczy mango i marakuja wypiję. Cukry za dużo. Nie, nie jest tak źle. 23 gramy w porcji całej. To 26%. Nie najlepiej, ale nie najgorzej. Już jestem taka głodna, że to już była taka jedna z lepszych opcji. Dobra, jadę po Hanię, to już mam obok Hania. A która jest? 10 po drugiej. Idealnie.
Jest i mój brat.
Hello.
Cześć! Ale mój brat nie chce powiedzieć, po co przyjechał, to nie. Nie dowiecie się. To już jedzie.
W odwiedziny przyjechałem.
W odwiedziny. Posiedział trochę, posiedział i spada. Może kiedyś się uda zdradzić tajemnicę. Tyle.
Koniec dnia. Jakoś tak szybko mi minął, <laughs> ale rzadko robię takie rzeczy, że znikam na 3 godziny w kinie, więc pewnie dlatego. Mój brat już pojechał jakiś dłuższy czas temu, już położyliśmy Hanię. Coś mi światło tutaj wariuje, ale też mi aparat wariuje, wiecie, muszę go znowu zanieść do naprawy na tą samą usterkę. Jestem zła, tak mi się przypomniało teraz, bo przed chwilą chwilę siedziałam przy nim. W każdym razie, no myślałam, że Michał z wami więcej pogada, ale był tajemniczy, nie chciał gadać. W sumie mu się nie dziwię, bo kurczę, fajnie tak. Ja jestem bardzo mało rozpoznawalna, a i tak czasami jakieś... O, nie, dobra, nie, bo tu nie ma być złej energii. Chciałam się tak trochę pożalić, <laughs> że ocenianie w internecie, jakieś wyciąganie pochopnych wniosków, dorabianie sobie teorii i historii, zmyślanie faktów i bycie pewnym tych faktów, to są jakieś dziwne historie, więc nie dziwię się, że mój brat <laughs> chce być w pełni anonimowy. Natomiast jak sobie pomyślę o tych faktycznie takich rozpoznawalnych osobach, nie takich światowo, bo jakoś w Stanach nie robi się z igły widłów. Natomiast jak widzę czasami, czym się zmagają nasze polskie celebrytki, to po prostu tak strasznie im współczuję. Jakieś te dziadostwa na pudelku, na główki, zmyślone, wyssane z palca rzeczy. I jak mnie takie rzeczy dotykają, gdzie jestem naprawdę niepopularna, to co dopiero właśnie takie dziewczyny muszą mieć. I jak muszą być silne w życiu. Ja wiem, każda praca ma swoje plusy i minusy, <laughs> więc to też nie ma co zbytnio narzekać. Natomiast tak właśnie w kontekście mojego brata i tego, że się nie podzielił <laughs> celem swego, oczywiście przyjechał odwiedzić siostrę, ale był w tym też jakiś interes, że nie chciał się podzielić, właśnie skłoniło mnie do takich refleksji, że w sumie ja też mam czasami ochotę trzasnąć wszystkimi drzwiami i zamknąć tu i powiedzieć nope, nie, nie macie wstępu. Jak ja mam być co chwilę rozliczana z każdego słowa i oceniania, to też mi się czasem nie chce. Ale dzisiejszy dzień należy do bardzo miłych. Mam nadzieję, że vloga też przyjemnie Wam się podobało. Obiecuję, że Przy następnym vlogu już tę usterkę naprawię. Co to się dzieje? W sensie ja wiem, co to się dzieje. Tam chyba po prostu nie styka żarówka. Wystarczyłoby ją przekręcić. Tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że było jak zwykle nudno, jak to w domowym vlogu bywa, ale wiem, że te nudne lubicie najbardziej. A jak ktoś nie lubi, to fajerwerki gdzie indziej, nie? A ja póki co życzę Wam miłego wieczoru, poranka, popołudnia. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.